Witam serdecznie. Robimy stymulator wzrostu z drożdży, jak nasze babcie robiły. Sekretna tajemnica. Zero chemii. Mają być naturalne ogórki, to naturalne. 202 kilo. 2 kilo drożdży na 200 litrów wody. Rozrabiamy. Godzinkę sobie popracują. Zero cukru. Nic nie sfermentowane będą. Później podlewamy. Powoli zachodzi słońce, godzina 17. Ruszymy dziś o 19. I tak. Rozdrabiam to, nie ma co. 89 groszy drożdże, tani koszt. A co robi, to nie mam pytań. Użyźnia glebę. Powoduje taki wzrost ogórków. Wszystko się chowa. Wszystkie chemie. Naturalne to naturalne. O tak. Cała ta tajemnica. Trochę tego jest. Ale dobra. Pokażę, dawno nie pokazywałem, jak wyglądają ogóreczki. 14 tysięcy krzaków. O. Pięknie zieloniutkie, wcześniej podlewane pokrzywką. Coś takiego. Odchwaszczone. Tu pierwsze sznureczki puściliśmy. Ale jeszcze z 2 tygodnie będziemy podwieszać. Szybko rosną. Żadnej zarazy nie ma. Wszystko zapobiegamy. Ślimaków nie ma. Z bliska tego. Piękne są. Piękne, piękne. Każdy jeden. O. Pokrzywka zrobiła robotę. No ale teraz jak już jest taki ogóreczek, to już można lać drożdżami. A co zrobią drożdże, to zobaczycie. Po 3 dniach potężne efekty. Można powiedzieć, że podwoją swój wzrost w ciągu 2-3 dni. Coś takiego. A tu przy okazji, co my tu mamy? Papryczka. Papryczka zwykła. Ładnie się przyjęła. Też polejemy drożdżami. Tu papryczka chili. Piękna jest. Truskaweczki. Słabo się przyjęły. Koperek rośnie powoli.
Też pokrzywka dała radę. Fasolka. Fasolka też idzie. Ale powiem wam, że jak polałem pokrzywą, to wszystko stało. A tylko polałem. Dobra, co tu mamy dalej? Dynia. Zobaczcie, co pokrzywa robi ekologiczna. Nie żadne chemie, tylko natura. O. Kalarepka. Kalarepka. Kapucha. Sałata. Sałata, co tu mamy jeszcze? Por. Pietruszka. Pietruszka też pięknie. A pomidory, zobaczcie. Też czekają na drożdże pomidorki. Też warto podlać. Ale pokrzywa też tu zrobiła sobie. Bo już padały. I co się dzieje? Cud. Cud. Ekologia. Nie chemia żadna. I tu wszystko będzie. 14 tysięcy krzaków. Zero chemii od samego początku do samego końca.